No wiadomo, polowali na niedźwiedzie. Może będą jakieś widoki na Tatry. Wziąłem sobie lornetkę do plecaka. No i coś pewnie przekąsimy jeszcze.
Pierwszym celem, jaki obraliśmy w dzisiejszym filmie, będzie Puszcza Niepołomicka. Zanim tam wyruszyliśmy, pożywiliśmy swój organizm solidnym śniadaniem. W zestawie znalazła się czarna kawa parzucha, dodatkowo pełnoziarnisty chleb z białym serem wymieszanym ze szczypiorkiem oraz z rzodkiewką. Na dokładkę zjedliśmy smażony makaron z kiełbaską oraz przyprawami. Po takim uzupełnieniu kalorii czas ruszać do Puszczy Niepołomickiej. Zapraszamy. Puszcza Niepołomicka położona jest kilkanaście kilometrów na wschód od Krakowa. Geograficznie znajduje ona się na zachodniej części Kotliny Sandomierskiej. Dawniej stanowiła jedną całość, obecnie skupia w sobie kilka oddzielnych kompleksów leśnych. Kiedyś Puszcza Niepołomicka była jednym z najpopularniejszych miejsc polowań na zwierzynę, oczywiście przez władców Polski. Działo się to w szczególności od XIII wieku i trwało przez 300 lat.
Puszcza Niepołomicka, czyli taki największy kompleks leśny w okolicy Krakowa, położona w widłach rzeki Wisły i Raby. Jak widzicie, ścieżki wyasfaltowane, więc można nawet w adidaskach sobie pospacerować. A my idziemy do takiego klimatycznego stawu. Zobaczycie, jak dzisiaj wygląda w porze takiej wczesnowiosennej. Bardzo dużo spacerowiczów z psami na rowerach. No weekend, nie? Więc okazja.
W dawnych czasach puszcza nosiła nazwę Kłaj. W kniejach żyły licznie żubry, niedźwiedzie, wilki, a także rysie i żbiki. A teraz wielka ciekawostka, posłuchajcie. Ostatnie badania naukowe słynnego ołtarza Wita Stwosza, znajdującego się w kościele mariackim w Krakowie, dowiodły, że został on zbudowany z dębów pochodzących właśnie z Puszczy Niepołomickiej, gdzie rosły one w XIV wieku.
Jedno z najbardziej takich klimatycznych miejsc w Puszczy Niepołomickiej to Czarny Staw, który się znajduje dokładnie za mną. Nawet spory zbiornik wodny. Czy jest głęboki? Płyciutki. Pod spodem znajduje się torf.
I to jest w zasadzie taki główny cel wszystkich wycieczek i pieszych, i rowerowych po Puszczy Niepołomickiej. A jeszcze powiem taką jedną ciekawą ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale ten ołtarz stworzony przez Wit Stwosza w kościele mariackim, najsłynniejszym kościele w Krakowie, na ryneczku, został wybudowany m.in. z drzewa dębowego 130-letniego, który został pozyskany właśnie z Puszczy Niepołomickiej. To było tam w około XIV wieku chyba ten obraz powstał, nie? No a wiadomo, za dawnych, dawnych czasów, jak tutaj królowie polscy zjeżdżali na Wawel, to sobie urządzali wycieczki do Puszczy Niepołomickiej na polowania. No wiadomo, polowali na niedźwiedzie, dziki. Żubrów chyba wtedy jeszcze nie było, albo już nie było. Szybka przerwa na sezamka nad Czarnym Stawem i za chwilę ruszamy w dalszą część dzisiejszego programu. Spore wielkości. No i ostatni punkt dzisiejszej wycieczki. Jak widzicie, okolica się bardzo mocno zmieniła. Jesteśmy w Beskidach, ale o tym za chwilę, gdzie idziemy. W Bochni zajechaliśmy jeszcze do Muzeum Motyli. To jest prywatne muzeum. Warte odwiedzenia, bo jak ktoś chce zobaczyć motyle świata, to jest tam bardzo, bardzo duża kolekcja. Ja nie wiedziałem, że nawet takiej wielkości są motyle. Nie kłamię, takie ogromne, potężne motyle są. Można sobie na żywo obejrzeć. No wiadomo, że <clears throat> to są nieżyjące już, nie? Stworzenia. Oprócz motyli możemy też zobaczyć muchy, kleszcze, różnego rodzaju robale żyjące w lesie, żuki i tak dalej, i tak dalej. Także odwiedziliśmy sobie to muzeum. Byliśmy tylko my. W środku zimno jak w lochu, podobno ogrzewanie się zepsuło. Nie chce mi się wierzyć, no ale niech tam będzie. No i teraz idziemy, słuchajcie, na Kudłacze do schroniska. Może będą jakieś widoki na Tatry. Wziąłem sobie lornetkę do plecaka. No i coś pewnie przekąsimy jeszcze na Kudłaczach. Raczej taki spacerek, bo podjechaliśmy autem na maksa, ile się dało. Do końca asfaltowej drogi. Ja na Kudłaczach byłem już chyba z 4 albo z 5 razy, więc Idziemy tylko po prostu pooglądać widoczki i może coś zjeść. Jak będzie miejsce, bo tam jest bardzo mało miejsca w środku i często jest pozajmowane. To jest blisko z Krakowa, nie? Więc każdy na niedzielny spacerek na Kudłacze idzie. Jak Beskidy, to i kapliczki beskidzkie, proszę bardzo. Pięknie przystrojona kapliczka. Rzadko spotykane takie strojenie. Dużo po Beskidach łażę, ale takiego strojenia jeszcze nie widziałem. Także ładnie. Tuż pod schroniskiem na Kudłaczach. Las prosty jak zapałki. Podobny las spotykamy w Tatrach, idąc przez Boczań do Murowańca. Pamiętam, że też taki las jak zapałki rośnie. Dokładnie jak tu. Tatr niestety nie widać dzisiaj za chmurami, ale za to Babią Górę widać ładnie. Tutaj dokładnie pokażę palcem w tym miejscu. No i Beskidy otaczające Zakopiankę. Taki widok dzisiaj. No, obserwuję szczyt Babiej Góry przez lornetkę, powiększenie 25 razy. I widzę, że tam na szczycie nieźle hula wiatr, bo no aż tak podnosi ten śnieg. Wiecie, jak tam na szczytach zawsze jak wieje mocno, to tak robi się taka czapka też, nie? Na szczycie. No ta babia jeszcze mocno, mocno w śniegu. Zima na całego. Widać też kawałek małej Babiej Góry.
Pamiętam, że moja babcia miała takie szklanki na kawę. Niektóre były w ogóle bez uchwytu i trzeba było, jak się piło, to trzeba było się parzyć, bo się łapało bezpośrednio za szkło. Więc w tym wypiję kawkę. Tak <clears throat> dla wspominków. Dzień dobry. Kolejny dzień w podróży. Znajdujemy się w Kotlinie Kłodzkiej. Kończę pić kawę w takim starodawnej szklance. Chyba nawet Kiepski pił kawę w takim czymś. Taki mamy ładny widoczek, proszę Państwa. No nie będę zbliżał, bo <clears throat> nie ma po co. Chciałem tylko zaprezentować, jaki nas widok obudził. Kotlina Kłodzka wita.